Witam was w kolejnej części serii Zagrajmy w Arx Fatalis. Przede mną bardzo trudna walka, powiem to od razu. Naprawdę nie wiem, jak to wyjdzie. Dobra, zobaczymy, co się stanie.
I know who you are and why you're here.
Oto meteor! I?
Orbiplanix must have had time to contact the new. I should have seen to him sooner. A guardian. Your presence here is of great encouragement to us. This proves we finally have the power to bring Akba to life here, and that he is more powerful than ever.
O, a kto to jest?
As for the two of us, my sweet, we shall continue this ceremony later. Inra Nika Dam Rianala.
No i co zrobisz? Co zrobisz? O cholera, o cholera. Spadam z... To jest demon. I ja naprawdę nie mam pojęcia, jak z nim walczyć, oprócz taktyki, żeby być super szybkim, bo on jest dużo szybszy ode mnie normalnie. I będę używał butelek many teraz po raz pierwszy w historii. O, double damage, ciekawe. A, bo zostanę przyszpilo... Kurde, on przechodzi przez to, co za... Dobra. Jak się używa butelek many? Myślałem, że M to jest skrót, ale najwyraźniej nie. Dobra, to użyję w taki sposób. Mało mi to dało. Ileż strzał zużyję, rany. A, jak blisko jest. Szlak. Chyba że będę używał mana drain jednocześnie, ale nie, wtedy będę musiał być blisko. To jest za niebezpieczne. Ponieważ jego jeden cios mógłby mnie zabić praktycznie. Nie trzyma. O, szlak! O, jak blisko. Szlak. Gdzie jesteś? A tu jest. Mana, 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 mana. Jak mało many to daje te butelki. Co za oszustwo. No, przynajmniej jestem w miarę bezpieczny w ten sposób walcząc. Gdzie jesteś? Koniec many za chwilę.
Gdzie jesteś? Ła! Jest! Udało się.
Oh, bless you, stranger.
To było skuteczne.
I don't know who you are, but you've made a friend today.
Akbar will have to look elsewhere for his meal.
I won't forget this. I promise.
A kim ty jesteś w ogóle? Uff, zużyłem 4 butelki many na demona. Oraz, co najważniejsze,
Well, well. Here's something new.
no właśnie, here's something new. Tak jak było powiedziane, dotknięcie przez strażnika powinno zniszczyć meteor.
I don't believe it. I thought I'd be able to destroy this. How can it be too powerful?
No i wychodzi na to, że nie da się, że meteor jest za silny. Co innego, on wręcz wysysa moją manę. O, i wyssał. No to my to mamy. Security system. Emergency exit, a to? A, to jest jakaś kamerka, jakby taka pseudo. Trzymać się z... A, i tak mi, kurde, moją manę wżarło. A z tej strony co jest? O. Zaraz. A niech mnie. Toż to jest wejście do więzienia. Przejście pomiędzy tym, z tą świątynią a więzieniem istnieje, więc w taki łatwy sposób dostarczali na przykład ciała do składania, złożenia w ofierze. Super, a jak to otworzyć? No ja wiem, że tutaj jest sposób na to. Ej. To się da jakoś na pewno otworzyć. Czemu ja nie widzę tutaj nic? Bardzo dziwne. Mam za sobą intuicję, czy co? Nie rozumiem.
A tu! A zaraz, a to? No właśnie, widzicie.
Ah. Didn't quite hit the mark there. Obviously.
Dobra. Ech. Wszystko tutaj w tej świątyni zrobione? Wygląda na to, że wszystko. Co to jest to? Nie wiem, dobra, nieważne, na razie. Także zrobiłem to, co mogłem zrobić, ponieważ meteor nie został zniszczony, więc wracam do Arx z wiadomościami, to się wyprawia tutaj. A mogłem poziom dostać za tego demona. To była trudna walka, zasługuje na poziom. Albo za tego licza. No tutaj nie ma portalu chyba, więc będę musiał na nogach tam dojść do miasta. O!
Have mercy, Master. He threatened me. Mercy!
Come, come, Urzog. You know full well that we must all do our bit for the cause with what feeble powers each of us possesses. But take comfort. Your modest sacrifice shall not be in vain.
Morderstwo. Morderstwo, zabili Erzoga. I Serbius to był, jeśli się nie mylę. I go zabił.
Me not like Akbar.
Jeszcze siedzą i piją tutaj cały czas mimo wszystko. O, co ty tu robisz? Masz coś nowego do powiedzenia mi?
Come back and see me once in a while.
Nie.
Not really much of a place to bring up the kids. This fortress.
I bet he died in the...
No dobra. No to jazda do... A co? Aha, dobra. Myślałem, że coś tu się stało.
To Loonshire, to our good king.
Po prostu się upił. Okej. No to skrótem. A nie tędy. Jeszcze tam za chwilę być. Tu jest skrót w cudzysłowie, jeśli można powiedzieć skrót. O! Szczur.
No. I jesteśmy w mieście. Zdążę jeszcze w tym odcinku dojść do króla? Nie, bo jeszcze będę musiał ładować zamek, że tak powiem. Ale użyję portalu. Zawsze trochę szybciej. Ale zaraz, bo w międzyczasie tutaj mam chyba różne rzeczy do sprzedania. To sprzedam szybko. Nie wiem, co z tymi pieniędzmi teraz zrobię. Może u kowala... Nie, no już zbroi lepszych nie dostanę. Takich, które mógłby mag używać, to... Nie wiem. No, to tak długo aż to jest naprawdę. Dobra, jazda. Zdążę dojść do sklepu i sprzedać. Zamknięte, no super. No to przynajmniej problem z głowy. Także do zobaczenia w kolejnej części. Jeszcze tylko nagram. No i na razie. Tak, wszystko.